Tyś, bracie, dostał młyn, a ja dostałem kota. Dostałem kota w spadku i zgnilę w niedostatku.
Jestem zakochana w panu Barabanie. Jestem zakochana, ach, w panu Barabanie.
Inaczej niż zawsze zorganizowaliśmy w tym roku zakończenie roku przedszkolnego w przedszkolu Tęcza, a to za sprawą kreatywnych, zdolnych, wyjątkowych rodziców, którzy przyjęli propozycję przedszkola i przygotowali bajkę pod tytułem Kot w butach. Reżyserem tej bajki była nasza nauczycielka, pani Weronika Torkoniak, natomiast aktorami i bohaterami rodzice prywatnego przedszkola Tęcza. Tym razem tutaj nam role zupełnie się odmieniły. Dzieci siedziały na widowni, natomiast rodzice byli bohaterami tutaj tej uroczystości i zabawiali swoje pociechy. Rodzice przygotowali to przedstawienie, którego efekt, jak się okazuje, był niesamowity. W ciągu 6 prób rodzice zmieniali, tworzyli, deklamowali, recytowali. To wszystko mogliśmy zobaczyć właśnie dzisiaj w Strzegomskim Centrum Kultury na tej uroczystości zakończenia roku przedszkolnego. Wykorzystaliśmy ten dzień również do tego, aby wręczyć naszym przedszkolakom dyplomy oraz nagrody książkowe upamiętniające zakończenie roku przedszkolnego 2018-2019. Również rodzice byli autorami scenografii, którą widzimy tutaj. Dostojności w tej bajce Kot w butach dodały nam stroje, które wypożyczyliśmy z Teatru Dramatycznego w Wałbrzychu. Dzisiaj uroczystość zakończenia roku przedszkolnego w przedszkolu Tęcza w Międzyrzeczu, dlatego też chcielibyśmy życzyć naszym przedszkolakom słonecznej, bajkowej, wymarzonej pogody. Bardzo zależy nam na tym, aby po wakacjach wypoczęci wrócili z powrotem do wykonywania kolejnych zadań w naszym przedszkolu.